Nazywam się Bolesław Koziar, jestem instalatorem. Od dwa tysiące dziesiątego roku zajmuję się instalacją automatyki bram i monitoringiem. Prosta rzecz, fajna, przyjemna. Dobrze się czuję przy tym. Najfajniejsze w byciu instalatorem to jest zawsze jakiś inny problem, coś nowego, kontakt z ludźmi, nie ma monotonii. Technicznie czasami zdarzają się rzeczy, które pierwszy raz trzeba zrobić, że akurat, nie wiem, trzeba siłowniki podziemne zamontować, ja nigdy tego nie robiłem i, i wyzwanie zrobienia tego, ale nawet jak mi się przedłuża zlecenie, to ja mam cierpliwość do, do takich rzeczy. Staram się wykonywać jakościowo instalację tak, żeby, żeby tam nie wracać. Funkcjonuję na polecaniu, że ludzie mnie polecają. Jeżeli ktoś jest zadowolony, że mu dobrze działa, to, to na pewno będzie to owocowało po czasie. Największą satysfakcję mam, jak wszystko zadziała, jak klient jest zadowolony. Dobrze się czuję przy tej pracy, wracam wieczorem, nogi bolą, ale głowa jest w porządku.